Cześć, Bartek.
Ignacy.
To czwarta edycja Szkółki RC. Bawiliśmy się przednio, zbudowaliśmy fajny model. Przyszła nasza jeszcze żona, córka, zapraszamy.
Dzień dobry.
Budowaliśmy wspólnie model. Ignacy dzisiaj wystartuje w zawodach. Mamy nadzieję, że mu się powiedzie. Ignacy, oddaję głos.
W szkółce było bardzo fajnie. Fajnie się jeździło. Miło też. Fajna frajda była. Zabawa. Fajnie się model budowało. Ale też były rzeczy, gdzie można było popełnić błąd, że jak się buduje model, to popełnić błąd.
Mieliśmy dużą wiedzę od Arka odnośnie tutaj budowania modelu, zarazem odnośnie samych amortyzatorów, odnośnie przełożenia, tak samo jak i złączek, które tutaj są zastosowane.
Przykład.
Więc mieliśmy bardzo obszerną wiedzę, z której skorzystaliśmy. Na pewno będziemy się jeszcze doszkalać w tym temacie, no i wystartujemy w następnych zawodach.
Dzień dobry, mam na imię Maksim, jesteśmy z Białorusi, to jest mój syn Timur. Chciałbym powiedzieć, że jesteśmy bardzo szczęśliwi mieć takie zawody tutaj, bo nie mieliśmy tego i nie wiedzieliśmy nigdy i niekiedy. No a teraz słowo do syna.
No co, było bardzo fajnie. Poznałem nowych kolegów. Wiele nauczyłem się. Nauczyłem się zbierać auta. No i to chyba już.
Dziękujemy wszystkim, dziękujemy przyjacielom i zawodnikom i tym ludziom, kto wszystko to organizuje, za takie fajnie, naprawdę bardzo fajną robotę. Dziękuję.
Cześć, ja jestem Bartek.
A ja Tymek.
Ja nie jeżdżę, tylko jeździ Tymek. My jesteśmy już po raz drugi na szkółce. Poprzednio składaliśmy sobie on-road, a teraz off-road. Byliśmy już nawet na zawodach ogólnopolskich. No i myślę, że to pociągniemy tą frajdę.
No też tak uważam, że bardzo fajne hobby to jest. Zajęcia były super i bardzo dobrze się bawiłem. Naprawdę fajne hobby.
Najfajniejsze zajęcia, które mi się podobały, to jak było tłumaczone, jak przygotować model do jazdy. To była niesamowita rzecz.
Cześć, witamy bardzo serdecznie. Ja nazywam się Bartłomiej, to jest mój syn Szymon. Bierzemy udział już w końcówce teraz szkółki w Błoniu, RC Szkółki w Błoniu, 2025 rok. Właśnie za nami będą się odbywały powoli ostatnie finałowe zajęcia, gdzie jest cały szereg utrudnień nawet na torze, bo tu widać, że są i hopki, bo wcześniej nie było takich i teraz od nowa będą się zmagać z tym. I może Szymon, ty opowiedz.
Bardzo dobrze spędziłem czas z tatą. Pomagał mi w różnych rzeczach, składał ze mną model. No i nauczyłem się też trochę jeździć. No i to wszystko.
Chcesz zacząć?
Ty.
Jestem Kamil, to mój syn
Marcel.
Właśnie zakończyliśmy cykl szkółki, która dała nam wiele radości, umożliwiła spędzenie fajnego czasu.
Papa.
Była to dla nas wielka przygoda. Marcel już od kilku lat próbował składać swoje jakieś pierwsze modele.
Auta.
Tak, i wydaje mi się, że to było takie spełnienie marzeń i uwiecznienie tych poprzednich lat prób. Przed pierwszymi zajęciami to już o 6 rano wyciągał wszystkie części i sprawdzał, czy wszystko jest, przygotowywał na te pierwsze zajęcia.